Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Wiedźmin 2. Ja jestem Yuno i tak sobie myślę, że aha, talentów żadnych nie mamy. Picie eliksirów to nie jest to, co chciałam zrobić. Tylko tak, alchemia. Warto byłoby jakiś sobie uważać, to jest tak, zwiększa obrażenia. To tak, to stworzymy. Ok. Jaskółki też sobie może stworzymy jakieś. To by się nam mogło przydać. To jest... Dobra. Więc tym, co mamy, to mamy. Ojejku, czuję, że będzie się działo. Nie wiem. No, znaczy tam nie wiem, no.
Uklęknijmy.
Na razie to idziemy chyba pogadać z Zoltanem.
Pomódlmy się o
O dobra, tu już barykady, patrzą, się szykują. Jejku.
Kaedweńczycy ruszyli!
Boją się tego, co właśnie będzie się tu wszystko działo.
Będzie gorąco, mówię wam.
Nie wiem, gdzie jest Zoltan?
Marne mamy szanse w walce z potęgą Henselta.
Tam gdzieś, gdzie krasnoludy biegną?
W każdej chwili możemy spodziewać się Henseltowych.
To wiecie co, może warto tu zapisać, bo ja już się boję, że coś spieprzę i jeszcze mi Zoltan padnie. Jest!
Zoltan, przygotuj obronę.
Widzę, że generał z ciebie pełną gębą.
A czemu nie od razu marszałek? Rwał jego mać. Saskia się uparła, że albo ja, albo Jarpen. Ciągnęliśmy słomki i padło na mnie. Dobrze, żeś się obudził. Henselt zaraz tu będzie.
Byłby rozczarowany, gdyby mnie nie zastał.
Ta, <laughs> całkiem by się psia mać załamał.
No właśnie.
Henselt też zna się na wojowaniu.
Zna sra! Niech no tylko staną pod murami. <laughs> Olej już się grzeje.
Co?
<laughs> Ty rób swoje, a kaedweńskie łby będą fruwały jak spasione gzy.
<laughs> Tak, jak Jaskier się robisz.
<laughs> Wierszem gadam.
Kaedweńczycy idą!
Kurwa, więcej ich matka nie miała?
Czas poczęstować ich wrzącym olejem.
500 plus jeszcze wtedy nie było popularne, co?
Z boku kotłów są zawory. Trzeba je odblokować. Ja biorę lewą stronę, ty prawą.
O, dobra, mam wziąć prawą stronę, czyli co, wylejemy na nich olej?
Ale... Ej! Co kuźwa? <laughs> Ja się nawet nie zorientowałam. Byłam tak... <laughs> Tak się skupiłam na biegnięciu na oleju i kurde, i zabili mnie od razu. <laughs> Ale to było żałosne. No dobra, czyli nie tak szybko, najpierw falę po fali mamy wrogów siekać i zabijać. Dobra. Chwila, moment. To było dziwne, dlaczego... Zaraz, to jest... No. To... Ej! No, kuźwa! <laughs> I znowu nie wiem, dlaczego ja zaczęłam bez mieczy. Nie ogarnęłam tej sytuacji zupełnie, ależ to jest chore. Ale wstyd mi strasznie, ludziska. Ja nie wiem, jak to się mogło stać. Dlaczego ja tam pobiegłam bez mieczy? Dlaczego Geralt... No dobra, jak się obudził, to pewnie nie miał... Ale to jest dziwne. To ja mam jeszcze miecze za niego wyciągać, serio? Geralt, wstydziłbyś się, naprawdę. No, wyciągnij od razu miecz. No. Zaraz, on wyjął który? Srebrny wyjął. No, ja po prostu nie wierzę. Nie ten znak, jak zwykle. Ja nie wiem, co jest ze mną. No, tak, tak, tak.
Jak ich nie zalejemy olejem, to oni zaleją nas swoimi dupami.
Spoko, ja już tutaj wiem, co robię, tylko mnie zamroczyło na samym początku. Nie wiem dlaczego. To było wyjątkowo głupie i nędzne z mojej strony.
Pośpiesz się! Jak ich nie zalejemy olejem, to oni zaleją nas swoimi kaedweńskimi dupami.
No raczej, raczej. Spadać mi z tych murów. No, Geralt.
Pośpiesz się! Jak ich nie zalejemy olejem, to oni zaleją nas swoimi kaedweńskimi dupami.
Dobra.
To jest to? Tak, to było chyba to. To? O, dobra, mam to użyć.
Pośpiesz się!
Mam klikać, klikać, klikać. Dobra, cały czas klikam, klikam, klikam.
Dobra, poszło.
I serio? To tak długo trwa? No aż się wierzyć w to nie chcę. Te głupie dziadostwo mi się wyświetla. No, Geralt!
Dobry pomysł z tym gorącym olejem.
No, teraz się trochę przypieni. Patrz, jak się upiera.
No, śliczny widok. Dobra, mamy wrócić do Zoltana. To da się zrobić. Zakładam, że ci przeciwnicy będą pojawiać się w nieskończoność, więc jak gra każe mi wracać, to wracam.
Za drugą bramę, bo wybiją nas do nogi!
Odwrót!
Mają jakiegoś maga, co? Dobra, mamy się wycofać? No to chodźmy, Zoltan. Jej, to trochę dziwne. Czuję się, jakbym uciekała z pola walki.
Nie pierdzieć mi! Arka Zala.
Dziwnie mi to wszystko wygląda.
Zawrzeć bramę! Tak jest! Nie pierdzieć mi tu w gacie, tylko migiem na mury!
Prowadź, wodzu.
Czyli co, na murach znowu trochę walki nas czeka? No spoko.
Trzymać szyk!
O, dobrze!
Pokażmy, jak walczą żołnierze Aedirn!
Nieźle do walki. Nasza Saskia ich chyba nawołuje, ale ktoś tu nam się po drabinach chyba będzie wspinał. Mam bronić murów, no. A ktoś tu idzie? Sio.
W górę topory!
No już. A nawet nie mogę ich znakami. Myślałam, że mogę ich zwalać z muru. To by było fajne, ale w sumie to nie. Masz. I flery go, flery.
Weź, leć, leć, wredny rycerzyku ołowiany. Tam jeszcze jeden. Ale oni są naiwni. Naprawdę wszyscy myślą, że co? Że dadzą radę Saskii, Zoltanowi i Geraltowi? Ki? Naiwni są strasznie. O ile nikt mnie tu nie blokuje, to ja sobie świetnie radzę. Ej, krasnoludy wredne. Nie dajecie mi się pobawić z rycerzami jak trzeba. O, ten jest mój, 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 mój. Tam jest. Ładnie zabiłam. Dobrze, że chociaż raz to ja zabijam, a nie oni mnie. A macie. No, takie wykończenia to lubię. Tu jeszcze jeden. Wow, ten jeszcze się uchował. Jestem ciekawa, jak długo to potrwa. Może ja mam jakoś kogoś szczególnego zabić? Nie, nie wydaje mi się, bo wszyscy wyglądają tak samo, więc nie wiem. Chyba, że to jest jakoś na czas wymierzone i oni się będą tak przez jakiś tam czas pojawiać, aż w końcu gra zdecyduje się podrzucić mi jakieś rozwiązanie fajniejsze. No. To ten taki wytrwały jest, się znalazł. Dobra, wracajmy tam. W sumie oni sobie świetnie radzą, ale aż za świetnie, bo zobaczcie, nie dopuszczają mnie do walki. Przynajmniej znakami mogę na odległość trochę też działać. No. Tak, ja tutaj sobie szpanuję, a zaraz wezmę i zginę. Za dużo życia i tak straciłam. O, wiedziałam, że tak to będzie. Tak szybko?
Odparliśmy te kaedweńskie zdziry.
O.
Nie odpuszczą tak łatwo.
A niech wracają!
<laughs>
Oleju ci u nas dostatek!
O, nowy poziom.
Kolejny szturm!
Fajnie.
Przygotować się! Zwycięstwo będzie nasze! Musi być!
Aha, czyli kolejna fala będzie, tak? W roku. No, ja tam w sumie nie narzekam. Tylko wiecie, może użyję jakiegoś ulepszenia na mieczyk. Na przykład, co to jest? Odporność, premia odznaków to nie chcę. A, niech będzie.
I co, idzie ktoś tu? Zapraszam, zapraszam. Geralt, no, miecze w łapki i walczymy. Nie wiem w sumie, czy to aż takie mi było potrzebne, ale dobra, o tak, pięknie. Ciekawe, czy jak używam miecza z jakimś ulepszeniem, naoliwieniem czy czymś takim, czy zbieram wtedy więcej punktów PD, czy to w ogóle, czy właśnie może mniej? Nie wiem. Próbuję ich może jakoś ładnie, czysto pozabijać, że tak powiem. O, czyżbym mu zębiska wybiła? Mam psa, który teraz gubi zęby strasznie. To tak mi się jakoś skojarzyło. Dobra. Gubi i żre je chyba, bo nigdy żadnego nie znalazłam. No, myślę, że tutaj zębów drywańskich rycerzy też raczej nie znajdziemy w tym wszystkim. Jak mi przykro. Wróżka zębuszka nie zarobi. Nie no, takich starć to ja nigdy nawet nie wiem, jak komentować, bo one są w sumie dość nudne na łatwym poziomie trudności. Ale oczywiście nie narzekam, bo grając tak jak ja gram, to nawet lepiej tak sobie siekać trochę bezmyślnie. <laughs> Bo i tak jest prawdopodobieństwo, że zginę. Tak zdarza mi się. Co widzieliście na <laughs> początku odcinka. O tak. Nie ma to jak śmierć w tak wyjątkowo głupi sposób. O, tu jest jeszcze jeden. Tam? A no, widzę go. Mój, dajcie zabić, dajcie zabić. Spadaj. Coś jeszcze? Przemowa, czy co?
No, łatwo nie było, ale dla oglądania dyrdających żołdaków warto się pomęczyć.
Wrócą, są uparci jak krasnoludzki chłop.
<laughs> Tylko jaja mają mniejsze. <laughs>
Do czego?
Wiedźminie, potrzebuję twojej pomocy.
<laughs>
Ostatnio coraz częściej to słyszę.
Widać, jesteś niezastąpiony. Ale do rzeczy. Pod miastem biegną korytarze, które łączą gród z krasnoludzkimi kopalniami.
Kto o nich wie?
Prawie nikt, ale i tak postanowiłam je zabezpieczyć. Na wszelki wypadek posłałam oddział zwiadowców. Jak dotąd nikt nie wrócił.
Zrobię sobie małą wycieczkę za miasto.
Teraz jest dobry czas. Ludzie Henselta liżą rany jak wybatorzone suki.
Przegrupowanie wojska i ustawienie szyków do kolejnego szturmu zajmie im koło godziny. Nie zwlekajmy.
Jesteś pewna?
Idę z tobą.
No właśnie.
Nie powinnaś tam iść. To zbyt niebezpieczne.
Od kiedy to unikam niebezpieczeństw? Wszyscy wiedzą, co robić. Poza tym zdążymy.
Wolałbym, żebyś mi przydzieliła jakiś sprawny oddział.
I tak ledwo się trzymamy. Zresztą to ustawienie się sprawdza. Jeżeli nie uderzą niespodziewanie od strony kopalni, powinniśmy wytrzymać oblężenie.
Ty tu rządzisz.
No dobra, w sumie taki duet może być ciekawy, co?
Prowadź.
Zaskakujesz mnie coraz bardziej. Myślałam, że wiedźmini nie mieszają się do polityki.
Polityka mnie nie interesuje.
No.
Jednak stanąłeś po naszej stronie.
Stanąłem po
No
To już
stronie
właśnie.
cała armia?
Zoltana, Jarpena.
A gdyby walczyli pod sztandarem Kaedwen, dołączyłbyś do nich?
Więcej ich nie było? Coś kiepsko się w tym Kaedwen chędożą.
Żaden krasnolud nie będzie walczył za Henselta.
No i właśnie, co racja, to racja. I jak tam Saskia? Aha, to ja mam. Ja myślałam, że ona mnie poprowadzi.
Nam tu jest bardzo dobrze! Chętnie was ugościmy!
Kurde.
Chodź bliżej, ludzki!
To gdzie ja mam?
Zapoznasz się z młotem Sheldona Skaksa!
Aha, czyli po prostu jak... Czyli ona mnie prowadzi, jak się ruszam. No i dobrze. Bo myślałam, że sama mam to znaleźć. Z tym mogłoby być już gorzej. A to podoba mi się w sumie coś takiego, bo w sumie zawsze te postacie albo się wloką, albo nie wiem, albo gdzieś uciekają i nie jest fajnie. No tutaj całkiem nieźle idzie. Tu? Otwórzmy, tak, otwórzmy przed damą drzwi.
Teraz ja poprowadzę. Trzymaj się za mną, Saskia.
<laughs> No cóż.
Rycerski wiedźmin. Kolejna niespodzianka.
Świat stanął na głowie, nie?
To tutaj? Co wy sobie myślicie? Kurde, najemnicy, że wam się chce walczyć w cudzej sprawie. To jest smutne. Że ich można... Wow, te okrzyki. Ale dobra jest kobieta w walce. Pięknie w tej zbroi wygląda. To nie to, co ta w grze o Tron. Ta rycerka taka. Zapomniałam, jak ona się nazywała. Saskia wygląda o wiele lepiej. No, mogę tam już iść? Mogę nawet przeszukiwać, ale nie wiem po co, skoro renów nie mają. O, tu też jacyś stoją. Jacyś naiwniacy.
Pięknie. No i po nich, znaczy przynajmniej po większości. Ciekawe, czy Saskia tu w ogóle coś widzi. Bo w sumie skoro nawet Geralt ledwo, ledwo. Zaraz tu mamy iść. Saskio, dokąd? Tutaj? Ojej.
Panie, już niebawem dotrzemy do Vergen.
Albo i nie.
Zaskoczysz ich.
Ha! Vergen w niebezpieczeństwie, a dziewica z Aedirn włóczy się po norach z Wiedźminem! Rozumiem, że błona doskwiera, a przed śmiercią warto zaznać rozkoszy. Zabić ich!
Ale mnie... Nie lubię takich gnoi. Jak śmiesz tak do damy mówić. W ogóle w obecności damy, już mniejsza, że do niej, ale takich słów to kurde... Paskudni. I zginą wszyscy za to właśnie. Ty, co ty sobie myślisz? Gdzie, gdzie, gdzie? Tam jest. Dobra, widzę go, widzę go. A masz. I zdechniesz szybko. Ja się nie będę z tobą pierdzielić. A masz. Na ziemię i nie wstawaj. A ten co? No. Wszystkich też mi dobre sobie. Padaj, dychaj mi zaraz. Ech. Dobra, on sobie jakąś tarczę czy coś włącza to. A masz? <laughs> Włącza i teraz nie włączył. Ała. Czy ja umarłam? Nie umarłam. Dobra. I co to ma być? Ja pierdzielę. Saskia jest smokiem. Wow! To lepsze niż matka smoków. O cholera jasna. Wow! No czegoś takiego to się nie spodziewałam, muszę wam przyznać. O matko, Saskia.
Wiedziałem, że kobieta zmienną jest, ale że aż tak?
<laughs>
Poznałeś mój największy sekret. Nie miałam wyjścia. Zabiliby cię.
W czasie oblężenia zamku Lawaletów pojawił się smok.
Pomagałam Arianowi.
Dlaczego?
Buntował się przeciwko tyranii. Bardzo dobrze go rozumiałam. Przydałby się ktoś taki w Vergen.
W czasie oblężenia zamku Lawaletów pojawił się smok.
Dobra, to...
Pomagałam
Dlaczego?
Myślałam, że coś trochę innego powie.
Przydałby się ktoś taki w...
Teraz rozumiem, dlaczego udało ci się zwalczyć tak silną toksynę.
No właśnie.
To tylko dzięki Filippie.
Gdybyś była człowiekiem, nawet ona by cię nie ocaliła.
Jesteś wiedźminem, stąd wiesz o nas tak dużo.
Tylko złote smoki mają zdolność przybierania dowolnej postaci.
Mój ojciec był rycerzem o pogodnym spojrzeniu. Życie traktował jak piękną przygodę. Kochał ludzi. Dlatego starał się ich zrozumieć. To dzięki niemu wierzę, że każdy człowiek jest równy, a wolnością nie wolno kupczyć. Ojciec twierdził, że na świecie istnieje chaos i porządek. Chaos to agresja, a porządek to obrona przed nią.
Co się z nim stało?
Nauczył mnie żyć wśród ludzi i ruszył w dalszą drogę.
I może złoty smok nie odnosi się do koloru łusek.
Tak robią smoki.
Ktoś jeszcze wie?
Detmold.
Pytałem o sprzymierzeńców. Iorweth?
Iorweth wymyślił całą historię smokobójczyni. Uważał, że Aedirn potrzebuje kogoś takiego jak ja, a ktoś taki jak ja potrzebuje legendy. Nie mylił się.
Dobre.
Gdyby smok wspomógł obrońców Vergen, Henselt nie miałby szans.
Długo o tym myślałam. Tylko co by się stało z górnym Aedirn później, kiedy opadłby bitewny kurz?
Ale zobaczcie, że ona myśli o wszystkim.
Nie da się przewidzieć wszystkiego.
Oboje wiemy, jak świat traktuje odmieńców.
Ale jeżeli Vergen padnie, twoje ideały zostaną zdeptane. Może warto się poświęcić.
Załóżmy, że ujawnię swoją dwoistą naturę. Kto stanie na czele górnego Aedirn? Widzisz kogoś na moje miejsce?
Przy smoku trudno się wybić.
Krasnoludy znajdą swojego kandydata, elfy swojego, a ludzie zaczną szukać króla. Dlatego proszę cię, żebyś swą wiedzę zachował dla siebie. Z Henseltem musimy poradzić sobie bez pomocy smoka. I poradzimy sobie. Również dzięki tobie. Nigdy nie zapomnę tego, co robisz dla Aedirn. Wszystko jedno z jakich pobudek.
Ruszajmy. Obrońcy cię potrzebują.
No dobra, więc to lepszego momentu na koniec odcinka nawet sobie nie wyobrażałam. Więc no, co jest? Serio? Nie mogę... Jak escape wciskam, to nic mi się nie wyświetla. Głupie to jest. No dobra, czyli chyba muszę to jakoś dociągnąć, tak? No, głupie jakie to jest. Ja chciałam sobie zapisać i już odcinek zakończyć. A tak jeszcze mnie coś głupiego spotka i co ja zrobię? No nie, dalej nie mogę. Chore to jest. Ale nic, każą wracać na mury, to musimy się pospieszyć, żeby ten odcinek przynajmniej nie trwał w nieskończoność. Tędy?
No nie, no.
Co się działo, kiedy nas nie było, Zoltan?
Pastuch Henselt osobiście prowadzi całe swoje bydło. Teraz się dopiero zacznie zabawa.
Zwyciężymy. Coś jeszcze?
No tak, mamy niespodziewanych gości.
Kogo?
Dwa trole. Jeden to chyba ona. Brzydka jak stare gówno po zimie, ale cycki ma. Trzeba było zobaczyć gęby naszych, jak te szkarady weszły na dziedziniec.
O Jezu.
Powiedziały, dlaczego chcą nam pomagać?
Jasne! <laughs> Wiedźmin dobry! Wróg Wiedźmina to wróg trola!
Znam tę parę. Mogą się przydać.
No właśnie.
W końcu chcemy stworzyć kraj bez uprzedzeń.
Jak gruchnęła wieść, że Henselt będzie dowodził natarciem, nastroje naszych spadły na ryj.
Powiedz im, Zoltan, że jak przestaną wierzyć w zwycięstwo, to niech od razu wywieszą białą flagę.
Jakbym nie próbował.
Zoltan, zbierz obrońców. Co tu tak cicho? Myślałam, że będziecie się radować. Sam król Henselt zaszczyci nas swą osobą.
Wszyscy zginiemy!
Nie odeprzemy ataku!
Henselt jest niezwyciężony.
Głowy do góry! Wreszcie nie będziemy walczyć z pachołkami, ale z królem! I sam król będzie musiał uznać nasze zwycięstwo! A może się boicie? Może lepiej wywiesić białą flagę? To takie proste! Henselt szybko zaprowadzi tu swoje porządki. Krasnoludy wyplują płuca w kopalniach, a elfy szczezną, kryjąc się po lasach. Chłopi będą batożeni, bo nie ukłonili się dość nisko. Taki kraj chcecie zostawić swoim dzieciom?
Nie!
Nigdy!
Strach was obleciał, bo nadchodzi Henselt? A kimże on jest? Bogiem? Nie! Ma ręce, nogi i krew! Czerwoną, tak jak my wszyscy! A jeśli ośmieli się przekroczyć te mury, trzeba ją będzie mu utoczyć!
Mocna jest.
No Henselta!
Niech żyje Saskia!
Wielu z nas nie zobaczy jutrzenki, nie wróci do swoich kobiet, nie napije się z przyjaciółmi. A my będziemy pielęgnować ich groby, kiedy spoczną w ziemi. Edirskiej ziemi! Ci, którzy przeżyją, będą żyć z podniesioną głową, bo tylko takie życie ma sens! A teraz do broni i na mury! Pokażmy Henseltowi prawdziwą wojnę!
Nadchodzą! Skopmy parę wiedźmeńskich życi!
To oblężenie będzie
Żołnierze! Do ataku!
Dobra, dalej nie mogę nic zrobić, więc to jest dziwne, ale i tak robię tu cięcie. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!